Witam w imieniu organizatora na spływie rzeką Łyną. Opowiem chwilę tutaj troszeczkę o rzece Łynie. Rzeka Łyna, moi drodzy, to bardzo wartka rzeka. Miejscami prąd tej rzeki dochodzi do tego stopnia, że to nie będzie spływ kajakowy, tylko bardziej rafting. Uważajcie, bo są bardzo silne prądy. Brak flory i fauny w tej rzece powoduje to, że jest bardzo, bardzo wartka i kajaki się często wywracają. Eee, Słuchajcie, będziemy też płynąć jeziorami. Jeziorami e, rynnowymi, polodowcowymi, co sprawia, że są tam leje. Głębokie leje na czterdzieści pięć metrów, dochodzące nawet do stu metrów. Podobno tutaj legenda mówi, że najstarszego mieszkańca Kurek, córkę, jak była na kajakach, wciągnął jakiś potwór, nie? Nie wiadomo, <laughs> czy do tej...
To była kura.
<laughs> Także możemy spotkać potwora.
Kura ją wciągnęła.
A tak w ogóle to będzie łagodna wycieczka. Rzeka Łyna jest bardzo w tym, tym tutaj miejscu łagodna. Będziemy przepływać jeziorami.
Kajak się wywróci, jak go sami wywrócimy.
Eee, będzie miejsce na grilla, będzie fajnie.
Super.
Jesteś, Andrzej? Magda? No to siema. No ale i wracał.
Romantic, isn't it? Shut up and sit down.
Nie, nie brnij dalej w bagno. <laughs> Echo, echo, echo. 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 Paweł, tu trzeba mocno się schylić. No dla ciebie nie. Łatwa. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Ciepła woda? To super. <laughs> Jesteś? Jak było? Dobrze, zmęczyłeś się? <laughs> Oje, oje, oje. Hello, Andrzej. Głowa. Paweł, kuźwa, będzie ten grill?
Będzie, pewnie.
<laughs>
A to jest wizytówka właśnie naszej wyprawy.
Sandwich, dobra.
Ale na, na boki, na boki, Tomek. Tak, żebyś tam gdzie widzisz.
<laughs>